Dzień dobry, dzień dobry, łobuzy, aniołki kochane, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, w takim cyklu, który wydaje mi się, że bardzo lubicie, a mianowicie, że to Wy dzisiaj będziecie wybierać sobie kartę, a ja będę Wam czytała, co też wybraliście, tak? No bo wiadomo, że pod każdą z nich kryją się kolejne karty takie rozkładowe, w którym dowiemy się dzisiaj, moi kochani, co istotnego Wam się ma przydarzyć, wydarzyć, tak? Co istotnego się wydarzy, dokładnie. I też tym samym, moi drodzy, wybieramy, kombinujemy. Jest wiosna, dlatego użyłam kart Lenormand do tego celu, aby posłużyły jako takie karty, no takie karty po prostu przyciągające Wasz wzrok. I też tym samym dokonujemy wyboru. Bociany, tulipany czy ptaszki wpadające i ćwierkające przy karmiku. Moi drodzy, i zobaczymy też tym samym, na co powinniście byli zwrócić swoją uwagę, co Wam się przydarzy, co jest kluczowe w najbliższym czasie, co powinno po prostu do Waszego życia zagościć. Zobaczymy, co też ciekawego karty Tarota będą chciały Wam powiedzieć. Póki co wybieramy, ja chwilę poczekam. Jeżeli komuś jest ciężko wybrać taką kartę, to oczywiście niech sobie zrobi pauzę i dokona tego wyboru. Pamiętajcie, żeby po prostu wybrać tą kartę, która najbardziej ściąga Wasz wzrok. Taka, która nie możecie, co chwilę wracacie wzrokiem do tej karty. To będzie ta właściwa. Nie starajcie się wybierać na tej zasadzie, że o, tu mi się podoba powiedzmy kolorystyka czy coś takiego, tylko raczej ta, gdzie mocno Was po prostu ciągnie do niej z powrotem. Tu chodzi właśnie o to rezonowanie z tą kartą, przyciąganie tej karty do Was. I w myślach zadajemy sobie pytanie, co istotnego się wydarzy w moim życiu, tak? Okej. Dobrze, moi kochani, ja zacznę od kart kubki pierwszej z bocianami, moi drodzy. I też tym samym zobaczymy, co bociany nam kryły, co się wydarzy. Bociany idą jako tutaj karta wzorcowa na górę. A my, moi drodzy, patrzymy, co też takiego ciekawego się wydarzy. No, karty piękne. Użyłam dzisiaj, słuchajcie, nowej talii, której właściwie no nie pracowałam z nią jeszcze. Dosyć sporo medytowałam, bo też niedawno kupiona. Ale chciałam, że tak powiem, trochę się zaznajomić z nią zanim użyję ją do swojej pracy. I mianowicie, moi drodzy, co ja tutaj dla Was widzę? Czekajcie, bo trochę krzywo. Ja pierdzielę, już po prostu na oczy nie widzę. Co też ciekawego ja tutaj dla Was widzę? Więc ta grupa z Was, która wybrała bociany, co się wydarzy w Waszym życiu? Przede wszystkim patrząc na karty, ja widzę tutaj jedną rzecz, że w Waszym życiu emocjonalnym, moi drodzy, coś nagle ruszy z kopyta, coś nagle ruszy po prostu mocno do przodu. Dlatego, że widać tutaj ewidentnie kogoś, kto darzy kogoś uczuciem.
Pierwsza karta pokazuje tutaj oczywiście osobę. Nie będę <laughs> mówić, że to jest kobieta, czy to jest mężczyzna, tak, bo nie chcę tutaj rozgraniczać płci, ale bądź co bądź widać, że tęsknicie za kimś, że kochacie kogoś, że ktoś w waszym życiu jest istotny, albo ten ktoś po prostu kocha was w pewien sposób. Być może do tej pory lekko ukrywał to, być może troszeczkę byliście od siebie oddaleni, więc ta osoba albo wy tęskniliście po prostu za sobą, bo też ta karta może nam o tym mówić, ale jednocześnie przede wszystkim daje jednolity przekaz, a mianowicie taki, że jest to ktoś, kto was kocha, albo to wy kochacie kogoś. I moi drodzy, jeżeli te emocje w waszym życiu są w tym momencie bardzo mocne, tak, takie jakby powiedziałabym priorytetowe, że gdzieś tam przykładowo, no okej, życie życiem, ale te sprawy uczuciowe są jakby taką kluczową rzeczą u was, no to chcę powiedzieć, że ta grupa osób, która te bociany wybrała, będzie miała przyspieszenie sytuacji i to dosyć mocno w kierunku związku. Związku, ponieważ końcową kartą są dwa kielichy. Dwa kielichy to jest po prostu miłość wielka, wpatrzenie się w siebie, karta bycia ze sobą razem. Więc jeżeli ci z Was, którzy załóżmy kochali kogoś, a nie byli jeszcze z kimś w takim związku otwartym, że okej, dobra, super, jesteśmy po prostu razem, to w takim układzie teraz ta sytuacja się zmieni. Karta przyspieszenia, pójścia naprzód z tą sytuacją właśnie w kierunku tego, aby ze sobą, moi drodzy, być. Więc tutaj jakby priorytetem tej grupy osób wybierającej bociany będzie miłość, będą uczucia, będzie po prostu przyspieszenie pewnych sytuacji jakby do przodu, te, które stały w miejscu, ku temu, żebyście ze sobą po prostu mogli być, tak? Więc moi drodzy, cudowne karty, wszystkie trzy zapowiadające cudowny stan emocjonalny, cudowne uczucia, cudowny związek, w którym oboje idziecie do przodu, gnacie do przodu, tak? Przyspieszacie pewne fakty, chcecie wejść na nowy, powiedzmy, poziom związkowy, więc bardzo ładnie. Więc co? Bociany. O, słuchajcie, jeszcze karta bocianów. Gdyby tak jeszcze spojrzeć na to, co <laughs> sama karta bocianów chce nam powiedzieć, no to są zmiany. Więc jak najbardziej tak, to są również zmiany, słuchajcie, takie, że co niektórzy z Was, no po prostu może będą chcieli założyć rodzinę, tak jak i te bociany na tym gnieździe. Być może co niektóre z Was będą chciały łączyć się właśnie w pary, a może nawet co niektóre z Was pomyślą o założeniu rodziny. Wiecie, bociany, dziecko, te sprawy. Więc tutaj naprawdę spore zmiany się szykują, nawet z samą tą kartą w połączeniu z tarotem bardzo pięknie obie karty, znaczy obie powiedzmy grupy kart rezonują ze sobą, współgrają. Tutaj szykuje się ostre pójście naprzód ku temu, aby ze sobą być, tak, aby po prostu pognać na wyższy poziom podniesienia, powiedzmy nawet chociażby poziomu związku, pójścia o krok dalej. No i bociany tutaj to wskazują, zmiany, tak, zakładanie związków, zakładanie rodziny, powiększanie tej rodziny. Więc słuchajcie, no cudownie, cudownie, gratuluję.
tej grupie osób, ponieważ no, w tych uczuciach i w miłości szykują się po prostu bardzo fajne, bardzo fajne klimaty, takie pójście po całości do przodu. Ok, no to bocianki zwijamy. Bociany idą na bok, a wchodzi nam karta tulipanów. To była chyba bodajże druga grupa kart. I co pod naszymi tulipanami, słuchajcie, się kryje? Co istotnego, co ważnego zadzieje się w waszym życiu. No i dla Was, słuchajcie, tutaj bym powiedziała, kluczowymi sprawami będą jakieś takie sytuacje, oczywiście mogą również tyczyć się związków, ale też niekoniecznie, bo co ja tutaj widzę? Ta grupa z Was, która wybrała tulipany, pokazują mi się karty, powiedziałabym, że ktoś albo Wy, albo ktoś Was mógł oszukiwać, mógł Was okłamywać, mógł być wobec Was nieszczery, nielojalny, tak? W pewien sposób. Gdzieś wymykający się na boki. To jest wtedy, kiedy na przykład byśmy tutaj mieli rozmawiać stricte o jakichś takich sytuacjach związkowych, tak? Jakby do tego teraz piję, ale oczywiście te oszustwa, kłamstwa, jakieś machlojki, jakieś nieszczere intencje, być może jakieś kombinowanie, manipulowanie kimś na boku może tyczyć się tak naprawdę wszystkiego. Chociażby właśnie z uwagi na to, że końcową kartą jest karta sprawiedliwości, która może mówić, słuchajcie, że co niektórzy z Was na przykład dzisiaj albo są, albo będą, albo są w trakcie jakichś na przykład rozpraw sądowych, gdzie wymagają jakiegoś, powiedzmy, szczerego, konkretnego wyroku i też tym samym w pewien sposób po prostu jakby teraz zmagają się z takimi problemami, tak, że ktoś kogoś gdzieś oszukał, ktoś kogoś po prostu okradł, ktoś komuś coś zabrał, ktoś zachowywał się wobec nas nieszczerze i my teraz na kanwie, powiedzmy, tutaj sądowym się domagamy sprawiedliwości, tak, domagamy się sprawiedliwych wyroków. Więc taka grupa osób wybierających kartę tulipanów dokładnie takie sytuacje może w życiu mieć, tak jakby cierpliwie czekała za odpowiednim wyrokiem w sprawie oszustwa, którego ktoś wobec Was dokonał się. I jeżeli jest taka grupa osób, oczywiście, no to takie powiedzmy sprawy potoczą się na Waszą korzyść. Ta prawda przede wszystkim, słuchajcie, wyjdzie na jaw. Obojętnie co by w tej siódemce mieczy się nie kryło, obojętnie jaka by nie była opcja kryjąca się pod tą siódemką mieczy, czy taka zwykła, że ktoś kogoś gdzieś na boku oszukał, czy ktoś kogoś okradł, czy ktoś manipulował kimś, okłamywał kogoś, tak? Czy ktoś, załóżmy, był oszustem w związku, tak? Czyli nie wiem, gdzieś na boku miał jakiś romans, tak? To tu, słuchajcie, istotną rzeczą dla Was będzie to, że prawda, ta, którą Wy się być może domyślacie i cierpliwie czekacie, aż wyjdzie na jaw, to ona wyjdzie na jaw.
Będzie sprawiedliwie osądzona, bo karta sprawiedliwości mówi, prawda wyjdzie na jaw. Prawda, którą tutaj być może ktoś zataja, ktoś coś kombinował, ukrywał przed wami. Odrobina tylko cierpliwości, zbierzecie owoce tej swojej jakby swojego trudu, aby tą prawdę, słuchajcie, poznać. Więc mniej więcej, słuchajcie, tak te karty dla Was się przedstawiają. Bardziej ja bym powiedziała, że to może oczywiście tyczyć się związków, jak najbardziej tak, że Wy tutaj jakby cierpliwie czekacie za tym, aby to ujrzało światło dzienne, ale bardzo mocno mi się właśnie nasiliła taka grupa z Was, która być może dąży do poznania prawdy albo nawet wręcz do wydania wyroku na kimś, kto zrobił Wam jakąś krzywdę. No tak to mniej więcej wygląda. Ale jeżeli są takie osoby, kochani, to ta ostatnia karta pokazuje Wam, że jeszcze odrobinę cierpliwości, a zbierzecie owoce swojego trudu, swojej pracy i pokażecie światłu, znaczy ta cała sytuacja tej nieszczerości ujrzy światło dzienne. Będziecie mogli pokazać się, że to Wy mieliście rację, a że to w pewien sposób, po prostu jakby to Wy mieliście właśnie tą rację i możecie udowodnić światu, że to Wam należy zaufać, a nie załóżmy komuś innemu. A więc słuchajcie, no takie powiedzmy no nieklarowne nieco sytuacje tutaj, ale które ujrzą światło dzienne i w pewien sposób zostanie osądzone to, powiedziałabym bardziej na Waszą korzyść, bo karta sprawiedliwości pokazuje, że uda się to Wam tak, że ktoś to osądzi, że ta prawda wyjdzie na jaw, ale bardziej mam takie poczucie, że na Waszą korzyść, dlatego że to Wy w pewien sposób walczycie o tą dozę sprawiedliwości. Ok, tulipanki idą na bok, czyli tutaj już mieliśmy w bocianach o miłości sprawy, które istotne, które się wydarzą. Tulipany niosły bardziej sprawy takie, powiedziałabym, urzędowe, jakieś formalne, zawodowe, finansowe. A zobaczmy, co u ptaszków. <laughs> Ptaszki nasze cudowne. Co Wy tutaj macie? Jakie wiadomości istotne chcę Wam przekazać tutaj nasza karta? No moje drogie, Wy tutaj, ja bym powiedziała, że jest taka grupa z Was, która być może na coś liczy, na to, że będzie Wam się spełniało jakieś Wasze życzenie, ale bardziej mam takie wrażenie pod kątem emocji i uczuć. Dlaczego? Dlatego, że pierwsza karta właśnie rycerza kielichowego, gdzie tutaj ktoś przychodzi i wyznaje swoje jakoby uczucia. Zwróćcie uwagę, że ta karta jest nieco inaczej zobrazowana, mianowicie tak, że tutaj nasz rycerz, nie wiem, czy nam się to wyostrzy, dobra, ale nasz rycerz, krótko mówiąc, pochyla się, słuchajcie, nad wodą, w której jest rybka. I ta rybka, ja mam takie po prostu wrażenie, kiedy patrzę na tą kartę, on bardziej się pochyla po to, żeby nam powiedzieć, że ktoś chciałby, żeby wam spełniły się jakieś wasze Życzenia. Może myślicie o tym, żeby przyszedł do Was ktoś i powiedział: kocham Cię, chcę być z Tobą, żeby wyznał swoje uczucia, żeby zechciał wejść z Wami w jakąś relację. Być może Wy po prostu chcielibyście być w jakichś relacjach, tak, uczuciowych i w tym momencie bardzo tego wyczekujecie, bardzo wypatrujecie. Może co niektórzy z Was po prostu są już na tyle samotni albo jest Wam na tyle źle, że no po prostu chcielibyście odmienić ten stan zwyczajnie, tak? I tutaj karty pokazują mi taką rzecz, że jeżeli na takie coś liczyliście, to jeszcze to nie jest odpowiedni moment, to jeszcze nie jest taki, bym powiedziała, czas na to, aby takie uczucia czy takie wyznania od kogoś otrzymać. I niestety jest tutaj taka karta, która mówi o porażce na tym tle. Być może co niektórzy z Was wręcz mogą odczuć na własnej skórze, że ten ktoś może się od Was, no powiedzmy, no, odwrócić plecami, albo możecie nie dostać tego, za czym po prostu czekacie, że te Wasze życzenia, które macie, te, które chcielibyście, żeby się spełniły, mogą po prostu się nie wydarzyć i możecie poczuć się w najbliższym czasie jako takie, bym powiedziała, jakby ktoś Wam nóż w plecy wbił, tak? Jakbyście odnieśli taką swoistego rodzaju porażkę. Co niektórzy z Was mogą również bardzo mocno walczyć o te spełnienie marzeń, o to, żeby być z kimś, o to, żeby ten ktoś zechciał z Wami być, ale moi kochani, nie polecam, bo czasami taka ostra walka o kogoś, z jednej strony, no okej, super, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tak po trupach do celu, bo to jest taka walka, gdybyście walczyli tak normalnie, to jeszcze pół biedy, ale karta piątki mieczy pokazuje tak, słuchajcie, taką walkę po trupach do celów, a tak jakbyście nie mieli żadnych skrupułów, jakbyście użyli wszelkich możliwych metod, żeby osiągnąć swój cel. A tutaj raczej karty pokazują, żebyście zachowali subtelność, delikatność w tych sprawach, tak, w pewien sposób, bo wszelka walka może nie być, powiedzmy, dobrą metodą na zdobywanie czyjegoś serca albo dobrą metodą na to, żeby po prostu no, w pewien sposób dostać to, czego się chce. Więc moi drodzy, życzenia ok, subtelność ok, czyli zachowanie delikatności w pewien sposób i wyczekiwanie za czymś, na czym Wam zależy, ale też jeżeli walka, to też ok, ale słuchajcie, nie taka walka bez skrupułów. Walczcie o to, na czym Wam zależy, o to, co byście prosili wszechświat, ale starajmy się tego nie robić po trupach do celu, tak? Miejmy na uwadze też dobro osób trzecich gdzieś z boku. No dobrze, moi kochani, no to cóż, karty zrobione.
Mam nadzieję, że to, co wybraliście, poniekąd Wam się sprawdzi, że w pewien sposób mniej więcej dotarło to, co do niektórych z Was, do Waszych sytuacji przede wszystkim, które macie. Dajcie mi znać w komentarzach, bo bardzo lubię je czytać, bo wówczas wiem, czy to ma sens, co robię i czy takich filmów powinno być więcej. I tym samym, słuchajcie, kończę, ale będzie też jeszcze dzisiaj na moim kanale taka zapowiedź pewnej rzeczy, którą chcę dla Was przygotować. Mam nadzieję, że wyjdzie, że to się uda, bo będę to na YouTubie robić pierwszy raz, bo na Facebookach i tego typu rzeczach oczywiście wielokrotnie było robione, ale to za chwilę, jak sobie jakąś kawkę walnę, czego Wam również życzę. Także słuchajcie, cudownego dnia. Pozdrawiam wszystkich oczywiście bardzo, bardzo serdecznie. Buziak.